Siemanko, z tej strony Roki i no, jestem tu sam na kwadratowej masakrze, znaczy pobrałem to z internetu i teraz będziemy kręcić, znaczy to będzie taki krótki, krótki wstęp. Może dzisiaj jeszcze y, pójdę i y, dam na YouTube. I następ i tutaj tak sobie przygotowałem takie jedno E Q. No. I mm, w następnym odcinku mm, będzie y, będę nagrywał z Miszerem. Y, teraz nie nagrywam, y, bo już muszę kończyć. Już jest taka późna trochę godzina, ja tylko na chwilę tak weszłem. Ja pokażę wam dom mój, w którym się zamieszkałem. I oprowadzę też was po okolicy, kto gdzie mieszka. Dobra, tu jeszcze nie wiem, znaczy tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma. Tu jest dom Xitiusa, czyli tutaj mieszkał Rezi. Tam jest mój, ten duży tutaj. To był tego... Kurde, chyba nie pamiętam, kogo to było. Bo nie była tabliczka, nie pamiętam, dobra. Nie, nie pamiętam, kogo to był dom. Mm. To dam wam y, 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 ten, y, moją hamachi i moje I P serwera, hasło też. To jest domek, y, y, tego był y, P S P Magistera. No i teraz jest Miszera. Co właśnie mówiłem, że będzie w następnym odcinku, będziemy z nim grać. No i no nikogo chyba więcej nie ma, ale no będzie więcej, bo jeden już weszedł i, i pilnował, znaczy chciał znaleźć jakiś dom. No i nie, nie, nie znalazł. Pierw chciał ten, ja się tak zdziwiłem, taki duży, na jedną osobę, tak się... No. Hmm, jeszcze by co, coś tu, co by tutaj powiedzieć. Hmm. Serwer ma pluginów osiemnaście, żeby tak nie zacinało trochę. I są w nim bardzo dobre pluginy, na przykład, że mam właściciela, e, takie tam inne. I mo-, może, na, może naprawię później te na przykład niektóre budowle. Tego na pewno nie dokończę, bo yy, no, ja, ja takich domów nie będę budował. Będzie trochę trudno. Mm, no i tak, ja, ja to może później dokończę. Mm, bo tutaj już widzę, że są jakieś dziury, może od T N T albo od czegoś, coś tu rozwalali. Yy, no i mm, to jest chyba domek Madzi, jak się nie mylę. Tam jest krówka, tak jak w jednym odcinku, co pobierałem mapę, to była krówka.
Mm, to jeszcze nie wiem, kogo będzie dom, może naprawię. Czy... O kurde. Pięknie. No. Mm, prowadzę jeszcze wam, was po moim domu, jakby nikt nie do takiej kwadratowej masakry albo niektórych domów. Później będzie, może jeszcze wgram kwadratową masakrę sezon trzeci, bo to jest sezon drugi. Było fajne, jakby, yy, ciekawe ile by było slotów, jakbym dał kwadratową masakrę yy, sezon trzeci. No, prowadzę was po moim domku. Nie, niektóre te... Yy, gdzie bym taki szybko? Dobra. No. Mamy, mamy tutaj nic nie mamy. Tutaj też nic nie ma, więc tutaj w skrzynkach nic ciekawego nie ma. Wszystko pozabierali. Dobra. Mm, tutaj powinny być skrzynie. Nie? No tak. Tutaj nic nie ma, też nic nie włożyłem, ale w tych powinny chyba coś być. Znaczy tak dużo nie. Tu nie ma, ale tu gdzieś są. O, tu są. Dopiero zacząłem tutaj, dopiero włączyłem tą mapę. I tutaj tak samo. Nie, chyba nie. Nie wiedziałem. Ale tutaj są. No. Hmm. Co jeszcze wam tutaj powiedzieć? Zobacz, ile już nagrywam. cztery, cztery minuty, dobra tam. Hmm. No serio, pole polecam wam do ściągania y, mapkę. Yy, I podam wam link do mapy w opisie. Yy, no i tak. Yy, będziecie bardzo wkurzeni, bo, bo powiem wam jedno. Yy, yy, za pierwszym razem zespawnicie się no, normalnie gdzieś w wodzie tam. Potem, yy, jak dacie sobie game moda, to, to szukajcie bagien. Potem y, idźcie tam ciągle prosto, albo tak y, na ukos, jak ja teraz na przykład, tak na ukos idźcie i zobaczycie taką jakby taki, taki, tak jak tam, taki z kobla. To, to nie jest teraz z kobla, ale z, z, z tego, no. No i ja, no i potem ciągle tam, jak znajdziecie ten kobel, to co, parę sekund, jak minie, to już po, polecicie i znajdziecie właśnie to. Będzie jakiś tam domek. O, mister Zombie wlazł. Yy, no i ten. Yy, tu jest chyba ekspiarka. Skąd on wie, że nagrywam? Ech, dziwne. Dobra.
Dobra, pokażę wam jego skina, bo chyba go nigdy nie widzieliście. Tu jest, to jest, no, siema ludziska. Mi, ma, mi, mister, pokaż się, no. Wszyscy się chcą ujrzeć. Gdzie on znowu polazł? Ej, chodź no tu. O, i to jest mister Zombie. Siema, siema. <laughs> Zawstydzony. Nie no, no siema. Dobra. I właśnie nie wiem dlaczego, ale tutaj są też groby. Ym, to w pierwszym odcinku to będzie taki wstęp i link do mapy, jak mówiłem. No i w następnym odcinku to już nie będzie tam mapy, ale no nie wiem. Może też ten. Nie wiem. I tu macie na przykład Pabela, Rox Emba, J J Jokera, Master Czułek, S K K F, P S P Magister, Kupson. Właśnie nie wiem dlaczego tutaj to jest zrobione. Tu macie... Aha! Tamten dom to jest kona jakiegoś. Bo tutaj widzę... Dobra, podam wam też moje hama-, moje ten. A to ja tutaj kiedyś mieszkałem na takim jednym serwerze, było bardzo fajnie. No i dobra. Żegwa, żegnam was. R, r, kurde, często, cze, trudno zapamiętać mój nick. No, to był <laughs> Rocky. Kurde, sorry was za to. Mój nick to Rocky pięć pięć jeden jeden dziewięć, więc żegnam się z wami serdecznie, nara.